Cześć! Co masz dzisiaj usłyszeć? Wybiorę kartę dla Ciebie, a Ty wybierz jedną spośród trzech. A zatem pierwsza, druga i trzecia. Ja wybieram drugą, a Ty podziel się wyborem na dole w komentarzu. Zapisz ten film, aby nie zapomnieć o nim, a także móc wrócić do tego czytania. I polecam obserwować mój profil, jeśli jeszcze tego nie robisz. Pierwsza, druga i trzecia, a teraz zostawiam Ci chwilę na wybór. A zatem, gdy wybraliście kartę numer jeden, karta kochanków. Karta, która mówi o tym, że przed Tobą stoją wybory. Wybory, które mogą dawać możliwości współpracy w relacjach, ale również tutaj zwróć uwagę na to, kto stoi za Tobą, czy ktoś nie realizuje jakichś takich, nazwijmy to, zakulisowych działań. Zatem w trakcie rozmowy też zwracaj uwagę, jeśli o kimś mówisz, kto siedzi obok. W każdym razie, kochankowie, to przed Tobą ważne decyzje. Decyzje, które mogą wnosić informacje również te współpracy, ale również i dotyczących relacji. Karta numer dwa. Mamy tutaj kartę piątki denarów. Karta, która bardzo często też mówi o tym, żebyśmy zwrócili uwagę na mm, to, co mieliśmy do przepracowania. Zwróć uwagę dzisiaj również na układ pokarmowy, bo on może wymagać, nazwijmy to, troski, opieki. Karta piątki denarów jest kartą, która mówi o tym, nie funkcjonuj w tym, że jesteś osobą niewystarczającą, bo wcale tak nie jest. I nie zgub czegoś wartościowego. To jest też istotne. No i mamy kartę numer trzy, karta Księżyca. Jest to karta, która mówi o tym, żebyśmy funkcjonowali w zgodzie z własną intuicją. Urwało, a zatem funkcjonuj w zgodzie z fazami Księżyca. Pamiętaj też o tym, że decyzje intuicyjne będą jak najbardziej właściwymi. Nie wymawiaj na głos tego, czego się boisz, bo ktoś może chcieć wykorzystać to przeciwko tobie. A Księżyc to też jest praca z lękami własnymi. To już czas, to już pora. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiaj. My widzimy się w kolejnych czytaniach już niebawem. Jeśli Ty chcesz się nauczyć również pracy z kartami Tarota, to oczywiście mój e-book, przewodnik do kart, również kurs Tarota, możliwości do nabycia. Wielkie informacje na dole w opisie. Życzę Wam pięknego dnia.